Kiedy najlepiej zacząć się uczyć angielskiego albo dowolnego innego języka? Czy można być na to za młodym i czy można być za starym? Czyli co z angielskim w przedszkolu i co z angielskim, gdy jesteśmy już dojrzali? Może się zdarzyć, że w tym odcinku powiem rzeczy, które nie wszystkim się spodobają albo z którymi nie wszyscy się zgodzą, ale to jest akurat normalne, bo w życiu nie chodzi o to, żeby się ze wszystkimi zgadzać, tylko żeby ze sobą rozmawiać i starać się siebie wzajemnie zrozumieć. Więc ja tutaj prezentuję tylko swoją opinię, która jest oparta o moje obserwacje i o moje doświadczenia, no i każdy jakąś tam swoją opinię sobie może mieć. A dotyczy to szczególnie tego kontrowersyjnego tematu, jakim jest angielski w przedszkolu. No właśnie, zacznijmy od tych najmłodszych, którzy zaczynają się uczyć angielskiego. Czy to w ogóle ma sens? W tej chwili mamy coraz więcej przedszkoli, które oferują zajęcia z angielskiego. Z różną intensywnością. W niektórych jest to jedna godzina dziennie, w niektórych grupy mają po dwie opiekunki, jedną polską, drugą anglojęzyczną, w niektórych zajęcia są tylko po angielsku. I bardzo często ta obecność języka angielskiego w programie jest kryterium, które decyduje o wyborze danego przedszkola dla wielu rodziców. Czyli jeżeli angielski jest, to prędzej wybiorą właśnie to przedszkole. No ale pytanie, czy to faktycznie ma sens? No bo dzieci w wieku przedszkolnym uczą się zupełnie inaczej niż dzieci w wieku szkolnym, młodzież licealna, a już na pewno dorośli. No więc czy to się w ogóle trzyma kupy? Ja przez wiele lat pracowałam w szkole językowej, w której między innymi byłam odpowiedzialna za sprawdzanie testów wstępnych. Czyli każdy, kto do szkoły przychodził i mówił, że już wcześniej uczył się angielskiego, musiał napisać test, na podstawie którego kwalifikowaliśmy go do konkretnej grupy. I było bardzo dużo dzieci, które właśnie uczyły się od przedszkola. Ale często było tak, że nie pozwalała im ich wiedza napisać testu na takim poziomie, żeby dostać się na drugi rok nauki w naszej szkole. Często trafiali na rok pierwszy z wieloma innymi dziećmi, które albo dopiero zaczynały się uczyć, albo właśnie nie nauczyły się jeszcze na tyle, żeby pójść na drugi rok. Jak to jest możliwe? Przecież uczyli się już tak długo. No właśnie. Czasami ta nauka dzieci w przedszkolu to nic innego jak po prostu zawody rodziców. Jest to tylko po to, żeby jeden rodzic mógł swojemu znajomemu albo sąsiadowi powiedzieć: moja córka ma 4 lata, a uczy się angielskiego już od 8, także ona oczywiście jest lepsza niż pana córka. No, na to naprawdę należy uważać.
Have you seen what my kid can do? Huh? I mean, he dials phones, he eats tortilla chips, he plays soccer with the cartoon tiger.
Are you saying your kid eats soup better than my kid?
You just give him a spoon, baby.
Moim zdaniem bardzo ważne jest to, żeby każdy, kto się uczy języka obcego, mógł o tym sam zdecydować, czyli żeby podjął autonomiczną i świadomą decyzję, tak, chcę się uczyć języka obcego. No bo jeżeli czegoś chcemy, no to ta nauka zupełnie inaczej przebiega, znacznie szybciej i znacznie prościej. Po prostu mamy silną motywację, która bywa kluczowa. No a jeżeli angielski jest w przedszkolu, to my tak naprawdę temu dziecku trochę narzucamy jego obecność. Ono nie może powiedzieć chcę, nie chcę. Musi w tych zajęciach uczestniczyć. Dzieci w wieku przedszkolnym nie zawsze też rozumieją koncept języków obcych. Nie wiedzą, że to jest inny system, którym się porozumiewamy z zupełnie innymi ludźmi i służy nam do zupełnie innych celów niż język ojczysty. Więc tak naprawdę zamiast ułatwiać im życie, trochę je komplikujemy. I jest to jeden z powodów, dlaczego wiele dzieci starszych ma niechęć do nauki języków obcych, ponieważ wcześniej byli do tego zmuszani. Zastanówcie się sami, czy mieliście taki moment w swoim życiu, kiedy wam się nie chciało uczyć angielskiego, bo pomyśleliście sobie, nie no, on zawsze był w szkole, może był jeszcze w przedszkolu, w sumie kazali mi się go uczyć, bo wszyscy mówili, że to jest ważne, a tak naprawdę taką energię i entuzjazm do tego nie było tak łatwo znaleźć. I z dziećmi przedszkolnymi jest podobnie. Inna sprawa jest taka, że angielski w przedszkolu wygląda dosyć nietypowo, zupełnie inaczej niż w szkole czy na jakichś innych zajęciach w późniejszym wieku, ponieważ on raczej przypomina zabawę. Polega to na tym, że śpiewamy piosenki, mówimy wierszyki, kolorujemy obrazki podpisane po angielsku, nazywamy je po angielsku, uczymy się pojedynczych wyrazów, takich rzeczy jak liczenie do 10, mówienie proszę, dziękuję, dzień dobry, czy najprostszych zdań, na przykład to jest pies, czy to jest kot. Więc tak naprawdę nie jest to nauka w pełnym znaczeniu tego słowa, jest to raczej zabawa. No i wielu rodzicom wydaje się, że przez taką zabawę ten angielski sam wchodzi do głowy. No to nie do końca tak działa.
Abraham Simpson, you damn fool, when did you learn how to fly?
When you're in the Air Force for 10 years, you learn a few things. Ah, what the hell just happened?
Niezależnie od tego, ile tego angielskiego w przedszkolu mamy, to jego i tak jest za mało. Nawet jeżeli przez cały dzień byśmy mówili po angielsku. To znaczy cały dzień, no od rana do popołudnia, aż nas mama nie odbierze. No bo jeżeli myślimy o uczeniu się angielskiego w sposób naturalny, czyli tak jakbyśmy się uczyli języka ojczystego, no to tej ekspozycji na język, czyli kontaktu z językiem, mamy zdecydowanie mniej niż kontaktu z językiem ojczystym. Języka ojczystego właśnie dlatego się uczymy w takim tempie i w taki sposób, bo mamy z nim kontakt niemalże 24 godziny na dobę.
A z językiem obcym tak nie jest. Tym bardziej, że niestety sytuacja w przedszkolu jest nienaturalna, ponieważ dzieci wiedzą, że mogą się z nauczycielem czy z kolegą porozumieć również po polsku. No a komunikacja polega na tym, żeby wybierać jak najprostsze środki, więc ten język angielski to jest takie dodatkowe utrudnienie. Dlatego nie można tego traktować tak samo jak nauki języka ojczystego, a tak byśmy chyba chcieli, żeby dzieci się nauczyły, no bo tak będzie im najłatwiej. To jest bardzo mylące. No i kolejna kwestia jest taka, że nauka w przedszkolu, nauka języka obcego przebiega głównie w formie ustnej, czyli uczymy się słuchać i uczymy się mówić. Chociaż swoją drogą jestem bardzo ciekawa, ilu nauczycieli przedszkolnych w ogóle przykłada wagę do poprawnej wymowy, więc być może nawet ta nauka mówienia nie przebiega tak, jak powinna. Ale załóżmy, w sytuacji idealnej słuchamy i mówimy. No ale żeby dobrze się nauczyć języka, potrzebne są nam w nim cztery sprawności. Mówienie i słuchanie, owszem, ale również czytanie i pisanie. Sami doskonale wiecie, że jeżeli czegoś nie zapiszecie, to trudno to zapamiętać. Ja też polecam taką właśnie metodę nauki słówek, żeby je zapisywać. No więc trochę tej formy pisemnej brakuje. Fajnie by było, jakby te dzieci już umiały czytać i pisać.
Look, the mill has machines. Maybe you could invent a way of making wooden planks out of trees faster.
What does it say it is?
Optimist's office. I mean optometrist's office. Father always said he didn't trust either.
Może niektórzy z Was zauważyli, pewnie na własnym przykładzie najlepiej, ile można zapomnieć podczas wakacji albo ferii zimowych, jeżeli się czegoś nie powtarza. Wiele osób, które wraca do nauki po wakacjach chociażby, czyli jesienią, jest zdziwionych. Jak to? Przecież w czerwcu to umiałem, a teraz znowu muszę się tego uczyć od nowa. No właśnie, u dzieci jest to jeszcze bardziej nasilone, ponieważ one owszem bardzo szybko się uczą, ale równie szybko zapominają, jeżeli nie mają z czymś na bieżąco kontaktu. I problem właśnie z nauką w przedszkolu jest taki, że czasami po powrocie po feriach zimowych czy po wakacjach trzeba zaczynać prawie że od nowa. Między innymi dlatego, że ta wiedza, którą posiedliśmy przed wakacjami, nie była wystarczająco utrwalona. No więc ten proces się strasznie wydłuża, no i powtarza, i powtarza, i powtarza. Niestety człowiek już tak ma, że łatwo zapomina.
Oh, thanks for getting the breakfast, dear. Why, Daddy, when did you learn to cook?
When I was a boy rocket scout, on one of our hikes I was in charge of the frozen dinners, and...
George, you're still in charge of the frozen dinners. This food isn't cooked.
Oh, it isn't?
Pop didn't set the timer.
Elroy.
Jest wiele mitów związanych z nauką angielskiego w bardzo wczesnym wieku. Wielu rodziców na przykład mówi takie hasło: dziecko się osłucha.
No i ja powiem szczerze, że nie wiem, co to znaczy. No bo czy mamy na myśli to, że im więcej będzie słuchać języka angielskiego, to tym łatwiej będzie mu potem go zrozumieć? No u mnie na przykład z językiem francuskim to tak nie działa. Choćbym słuchała telewizji 24 godziny na dobę, no to po jakimś czasie to nie jest tak, że nagle magicznie zacznę to rozumieć. Do tego potrzebny jest znacznie szerszy kontekst i potrzebna jest najczęściej do tego pomoc innej osoby. No więc wielu logopedów i nauczycieli jest zdania, że najpierw powinniśmy się nauczyć dźwięków w naszym ojczystym języku, a dopiero potem uczyć się tych nowych dźwięków z języka obcego, ponieważ możemy je też odnieść do tego, co już się nauczyliśmy, a poza tym nasz aparat mowy jest już na tyle wykształcony, że łatwiej sobie z tymi obcymi dźwiękami poradzi, co świadczy o tym, że należy się zacząć uczyć nieco później. No bo znacie pewnie wiele 3, 4 czy 5-letnich dzieci, które mają wady wymowy. To oznacza, że jeszcze ich język, podniebienie czy wargi nie są na tyle wyćwiczone, żeby sobie poradzić nawet z ojczystymi dźwiękami, a co dopiero z obcymi. Kolejnym mitem jest hasło potem będzie mu łatwiej. No i <laughs> to też nie do końca jest prawda, ponieważ to by oznaczało, że ta nauka w przedszkolu to jest taki wstęp, taka podstawa, na której potem będziemy budować tę swoją znajomość języka angielskiego. No ale gdyby to była prawda, to te wszystkie dzieci, które uczą się w przedszkolu, uczyłyby się później znacznie szybciej niż rówieśnicy, którzy w takim wczesnym wieku styczności z angielskiego nie mieli. No a tak się nie dzieje. Poza tym właśnie sam fakt, że w przedszkolu uczymy się takich bardzo prostych rzeczy, prostych piosenek, prostych słów, czy bardzo, bardzo krótkich i prostych zdań, to to sprawia, że całościowo ta wiedza nie jest zbyt obszerna. Oczywiście bardzo fajnie jest się pochwalić cioci. Zobacz, nasza Justynka potrafi policzyć do 100 po angielsku. No i to jest świetne, tylko że tak naprawdę to tę samą wiedzę w późniejszym wieku można opanować w miesiąc. Więc czy jest sens posyłać dziecko na angielski w przedszkolu, najprawdopodobniej dodatkowo za niego płacić, bo to nigdy nie jest za darmo, a potem tę samą wiedzę zdobyć w miesiąc? To się nawet finansowo nie klei.
If anyone needs help pretending to like it, I learned some things in acting class. Try rubbing your stomach, or saying, hmm, and smiling. Okay?
Yeah, I'm not going to pay for those acting classes anymore.
Kolejny mit to dziecko w przedszkolu nauczy się poprawnej wymowy. To jest prawda tylko wtedy, kiedy ma nauczyciela, który na to zwraca uwagę, czyli który bardzo uważnie słucha, jak dziecko mówi po polsku i jakie dźwięki produkuje po angielsku. Takich nauczycieli niestety jest bardzo, bardzo mało. I tego samego można się nauczyć później. Warunkiem jest zacząć naukę przed 12 rokiem życia, kiedy następuje lateralizacja mózgu, czyli oddzielają się od siebie obie półkule i to nam trochę później utrudnia uczenie się i powtarzanie nowych dźwięków. Więc jeżeli tylko zaczniemy przed 12 rokiem życia, to jesteśmy w domu. No i wreszcie moje ulubione hasło, czyli przecież mu nie zaszkodzi. No <laughs> więc moim zdaniem to trochę za mało. Czy to na pewno jest najlepszy argument, żeby angażować dziecko w jakieś dodatkowe aktywności? Nie lepiej spędzić tego czasu na czymś, co faktycznie w tym wieku jest mu bardziej przydatne albo potrzebne, na przykład rozwijanie sprawności motorycznej czy ruchowej, czy po prostu spędzanie wspólnie czasu, czytanie książek i tak dalej. Naprawdę jest bardzo dużo lepszych i bardziej przydatnych aktywności, które możemy dziecku w tym wieku zapewnić. I w ogóle w życiu codziennym dla każdego hasło nie zaszkodzi to nie zawsze jest dobry pomysł.
What are you doing?
I'm driving up there to tell them they made a mistake. They'd be lucky to have a kid like Luke.
Well, I guess it can't hurt. I mean, it's not like they can super reject him. Although Michigan did use that exact term.
No więc kiedy najlepiej zacząć? Moim zdaniem najlepiej zacząć w wieku około 8-9 lat. Dlaczego? Jeżeli te metody uczenia się angielskiego w przedszkolu by działały, no a człowiek potrzebuje na opanowanie języka w stopniu komunikatywnym około 6, 7, no powiedzmy nawet z górką 8 lat, no to jeśli zaczęliśmy się uczyć w wieku 4 lat, to w wieku 12 mówilibyśmy już w sposób komunikatywny. A ja jakoś nie widzę tych tłumów dwunastolatków, które mówią dobrze po angielsku. Większość dwunastolatków nadal powtarza podstawowe czasy, więc co się stało z tą nauką w przedszkolu? I ja wiem, że może to być opinia odosobniona i rzadko się pewnie z taką spotykacie, wielu rodziców mi tu mówi, ale to wynika z tego, że większość osób, które się na ten temat wypowiada, to osoby, którym zależy na tym, żeby dzieci u nich w wieku przedszkolnym uczyły się angielskiego, ponieważ na tym zarabiają pieniądze. Ja tego nie robię, <laughs> więc mogę powiedzieć zupełnie szczerze, co myślę i czy to w ogóle ma sens. Wiecie, to jest trochę tak jak ze sprzedawaniem suplementów diety albo jakichś innych leków, które tak naprawdę działają jako placebo. No, jeżeli na tym można zrobić pieniądze, to Polak te pieniądze zrobi. Ale czy to pomaga? Czy to jest wskazane? Czy to w ogóle jest dobry pomysł? To jest zupełnie inna kwestia. To, że zaczniemy się uczyć angielskiego w wieku 8 czy 9 lat, ma jeszcze dwa inne plusy. Po pierwsze, taki 8 czy 9-letni człowiek jest już całkiem wykształcony, to znaczy potrafi podejmować decyzje, można z nim porozmawiać, jest myślącą istotą.
Więc on sam może podjąć decyzję o tym, czy chce się uczyć angielskiego, czy nie. Zupełnie inaczej podchodzi do tej nauki, jeżeli wie, że to była jego autonomiczna decyzja. On za tę naukę wtedy weźmie odpowiedzialność, co oznacza, że będzie się po prostu do niej bardziej przykładać. No i druga rzecz to to, że w wieku 8 czy 9 lat umiemy już czytać, umiemy już pisać, nawet sprawności dłoni, które polegają na po prostu zapisywaniu, są już na tyle wypracowane, że łatwiej będzie nam zapisywać słówka, uczyć się ich z własnego zeszytu i tak dalej. A to oznacza, że uczymy się jednocześnie wszystkich czterech sprawności językowych, które do opanowania języka są niezbędne. Więc najważniejsze jest to, żeby przede wszystkim ten człowiek sam o sobie zdecydował, że chce się uczyć. Więc niech się uczy tylko wtedy, jeśli sam chce.
So I was asking if it was going to be pass-fail, and they were like, it's up to you. And then I said, is there going to be homework? And they were like, only if you want it. And so then I guess I have to decide if I want it, <clears throat> which kind of already feels like homework. But do you think I...
Wielu rodziców popełnia też taki błąd, że organizują swojemu dziecku czas wolny, czyli chcą się upewnić, że dziecko na pewno nie będzie się nudzić. Więc w poniedziałki chodzi na angielski, we wtorki na balet, w środę na garncarstwo, a w czwartki na francuski, a w piątki jeszcze na chiński. Tylko że dzieci potrzebują czas na to, żeby samodzielnie odkrywać świat, potrzebują czas na zabawę i potrzebują też ten czas na to, żeby nauczyć się nudzić. No bo jeżeli nie umiemy się nudzić, to oznacza, że nie mamy pomysłu na to, jak spędzać czas samemu ze sobą. A to jest przecież bardzo ważne, bo w ten sposób odkrywamy świat i odkrywamy sami siebie. Dlatego najlepiej jest posyłać dziecko na takie zajęcia, które sam sobie wybierze i nie zarzucać go godzinami tych wszystkich zajęć, żeby nie było tak, że cały tydzień jest wyjęte z życia, tylko niech samo zdecyduje. Chcę pójść na to, chcę pójść na to, chcę pójść na to. Jeżeli okazuje się, że czasu jest za mało, a niestety zadań domowych w szkole ciągle przybywa, ja jestem przeciwko zadaniom domowym, ale to jest zupełnie inna kwestia, no to niech dziecko samo zdecyduje, na czym mu najbardziej zależy. A jeżeli robimy coś, na czym nam zależy, to nie trzeba się do tego zmuszać. Są też tacy rodzice, którzy chcieliby swojemu dziecku maksymalnie ułatwić życie i myślą sobie, przecież ja znam angielski, to ja nie muszę posyłać go na żadne lekcje, tylko sam będę go uczyć w domu. Ale z tym związana jest pewna pułapka. No bo tak, rola rodzica i rola nauczyciela to są dwie zupełnie inne funkcje i bardzo trudno je ze sobą pogodzić. Ja z tego samego powodu wolę uczyć obcych ludzi niż znajomych, ponieważ jeżeli znajomemu zadaję zadanie domowe, no to on nie czuje takiej motywacji, takiego szacunku i takiego autorytetu, jaki by czuł dla nauczyciela, który jest obcym człowiekiem.
No a druga i ważniejsza sprawa jest taka, że dzieci kojarzą sobie konkretny język z daną osobą, albo przynajmniej z danym miejscem. I właśnie dlatego da się nauczyć języka obcego w sposób naturalny, tak jak języka ojczystego, tylko w dwóch sytuacjach. Albo kiedy cała rodzina wyjeżdża za granicę i w domu porozumiewa się w ojczystym języku, a poza domem w obcym, to wtedy dziecko kojarzy go z domem lub poza domem i z konkretnymi osobami. Albo kiedy dziecko ma dwoje różnojęzycznych rodziców, to wtedy jeden język kojarzy z jednym rodzicem, a drugi język z drugim. I wie, że nie za bardzo może to mieszać, no bo po prostu się wtedy z tymi rodzicami nie porozumie. I na tym to właśnie polega. Język musi być niezbędny do komunikacji, żeby nauczyć się go w sposób naturalny. Mam taką znajomą, która też jest nauczycielką angielskiego i próbowała swoją córkę w wieku przedszkolnym uczyć angielskiego właśnie w taki sposób naturalny. I wiele razy się zdarzyło, że mówiła do swojej córeczki po angielsku, a ta córeczka jej odpowiadała: nie mów do mnie tak. Może się tak samo zdarzyć, że jeżeli mieszkamy z rodziną za granicą i w domu rozmawiamy inaczej niż na zewnątrz, a zaprosimy gości i w obecności tych gości, którzy nie mówią w naszym ojczystym języku, odezwiemy się do dziecka w języku obcym, to ono może nawet nie zareagować. Wcale nie dlatego, że nie zrozumie, tylko po prostu nie sklei mu się to, nie zderzą się te kulki, że tutaj jednak to też może służyć do porozumiewania się z mamą. No więc na to należy bardzo, bardzo uważać. To już może zostawmy te dzieciaki, bo chyba powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć. Co z dorosłymi? Czy jest taki moment w życiu, kiedy na naukę języka jest za późno?
Sergeant Terrence Jeffords. 4 years ago on this exact date, you told me I was too old to learn how to do the worm. I vowed on that day to prove you a fool. And today, I shall. Check it.
Moim zdaniem nie ma takiego momentu w życiu, kiedy na naukę języka jest za późno. Można się zacząć uczyć w każdym wieku. Jednym osobom będzie łatwiej, a innym trudniej, ale to wynika z różnych czynników. Mogą to być jakieś indywidualne predyspozycje, a w głównej mierze jest to to, czy na bieżąco ćwiczymy umysł. Jeżeli ćwiczymy pamięć, jeżeli rozwiązujemy krzyżówki, dużo czytamy, robimy jakieś łamigłówki, no to wtedy nauka języka będzie nam przychodzić łatwiej, bo po prostu łatwiej będzie nam zapamiętywać nowe słowa. Dorośli mają ten plus, że ogarniają życie, a więc są doświadczeni, jeżeli chodzi o różne sposoby organizowania sobie czasu i dostosowywania życia do samego siebie. Co oznacza, że znają też swoje ulubione metody nauczania, a więc wiedzą, jak się uczyć skutecznie. No i mają też umiejętności analityczne, dzięki którym mogą zauważać zależności, podobieństwa i różnice, a to z kolei ułatwia uczenie się gramatyki. No ale co z wymową, zapytacie?
Rzeczywiście, jeżeli zaczynamy się uczyć w dorosłym wieku, to nie opanujemy wymowy w taki sposób, żeby nas nie odróżnić od Anglika czy Amerykanina. No ale to nie musi być wcale naszym celem. Ważne, żeby wszystkie słowa wymawiać poprawnie, tak żeby ta druga osoba nas zrozumiała. A jeżeli będziemy przy tym mieć polski akcent, to nic nie szkodzi. Tak na przykład mówi Donald Tusk, który po angielsku porozumiewa się płynnie, swobodnie, zaczął się uczyć w dojrzałym wieku i słychać, że ma polski akcent, ale wszystkie słowa wymawia poprawnie. Bardzo podobnie mówi Radosław Sikorski, który wprawdzie studiował w Oksfordzie, ale też zaczął się uczyć języka w późniejszym wieku, więc również w jego angielskim słychać lekki polski akcent, ale mówi poprawnie i to jest najważniejsze. Także w wieku dorosłym naprawdę można się dużo nauczyć.
When did you learn to read?
Mathers taught me before he died so I could be of better service to you.
Na zajęciach z dorosłymi często zdarza się pytanie, dlaczego? Ale dlaczego tak jest? Przecież tu powiedzieliśmy tak, a teraz mówimy zupełnie inaczej. Właśnie dzięki temu, że dorośli muszą mieć uzasadnienie wszystkiego, czasami grzebią bardzo głęboko i potrzebują mieć konkretny powód i konkretną odpowiedź na każde pytanie. A to jest pewna pułapka, no bo w języku nie wszystko da się wytłumaczyć. Czasami poprawną odpowiedzią jest, bo tak jest. Więc jeżeli zaczynamy się uczyć w wieku dojrzałym, to pamiętajmy o tym, że trzeba mieć otwarty umysł. I są takie rzeczy, które da się wyjaśnić i pytania, na które da się odpowiedzieć, ale będą też takie, które po prostu musimy zaakceptować takimi, jakimi są. No i jeżeli zakładamy zeszyt, czy korzystamy z jakiejś książki, to nie bójmy się kolorów, szlaczków, tabelek, jeżeli nam to tylko ułatwi życie. Wielu dorosłych traktuje swój zeszyt w sposób taki bardzo niechlujny. No i potem nie za bardzo mają też ochotę do niego zaglądać. A ja uważam, że jeżeli korzystamy z czegoś, co jest ładne, no to nauka z tego sprawia nam przyjemność. Ja między innymi dlatego tak bardzo dbałam o to, żeby moja książka Grama to nie drama była ładna. No bo jeżeli jest ładna, to chętniej się do niej zagląda. Także nauka nawet w dorosłym wieku to może być dobra zabawa.
Here's a whole box of unsealed envelopes for the PTA.
You're making me lick envelopes?
Oh, licking envelopes can be fun. All you have to do is make a game of it.
What kind of game?
Well, for example, you could see how many you can lick in an hour, and then try to break that record.
Sounds like a pretty crappy game to me.
Yes, well, get started.
A jeżeli ktoś mi nie wierzy, że angielskiego wcale nie trzeba się uczyć w przedszkolu i można zacząć w wieku 8 czy 9 lat i nauczyć się go dosyć szybko i dobrze, no to ja jestem na to najlepszym dowodem. Dlatego, że ja się zaczęłam uczyć w wieku 9 lat. Nie miałam styczności z angielskim wcześniej. I po nauce wcale nie jakiejś super intensywnej. Najpierw chodziłam na lekcje indywidualne raz w tygodniu, a po 4 latach poszłam do szkoły językowej, gdzie miałam zajęcia 2 razy w tygodniu. No więc po 9 latach takiej nauki zdałam egzamin proficiency. Miałam wtedy lat 18 i w tym samym roku zdawałam maturę.
No i gdy podchodziłam po kolei do tych trzech egzaminów państwowych, które zdałam rok po roku, to za każdym razem byłam najmłodsza. Raczej nie widziałam tam swoich rówieśników. Były tam głównie osoby dorosłe, co świadczy o tym, że się da. Podsumowując, żeby nauczyć się angielskiego tak, żeby brzmieć jak Anglik czy Amerykanin, to trzeba zacząć przed 12 rokiem życia. Najlepiej w wieku około 8 lub 9 lat, ponieważ wtedy już umiemy czytać i pisać i to nam umożliwia uczenie się wszystkich czterech sprawności językowych równocześnie. Poza tym w tym wieku możemy też już sami podjąć decyzję o tym, że chcemy się tego uczyć. A dzięki temu mamy silniejszą motywację i ta nauka przebiega znacznie łatwiej. Jeżeli nam na tym nie zależy, jeżeli nie chcemy mówić idealnie jak Anglik czy Amerykanin i wcale nie musimy, to można się zacząć uczyć w dowolnym wieku. Nigdy nie jest za późno, o ile ćwiczymy pamięć, mamy motywację i faktycznie chcemy to robić. A jeżeli macie angielski w przedszkolu, lub raczej wasze dzieci mają <laughs> angielski w przedszkolu, to traktujcie go po prostu jako zabawę. Tak samo jak lepienie z plasteliny czy huśtanie się na huśtawce. Mam nadzieję, że pomogłam. Świetnie, Arlena. Jeszcze parę takich baboli i koniec twojej kariery. Różnego innego. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam. <laughs> Będzie hejt pod tym odcinkiem. No trudno. Tak uważam. No i co na to poradzę?